Panie ministrze, kiedy dziesięć lat temu rozmawialiśmy w Świdnicy w Muzeum Kupiectwa Świdnickiego, mówiliśmy o tym, że strefa Schengen, wolne granice, ludzie jeżdżą gdzie chcą, wolny przepływ handlu, usług. Ta integracja jest nam potrzebna, żebyśmy infrastrukturę w Polsce poprawiali, rozwijali się gospodarczo. Dzisiaj wygląda na to, że jakby inne problemy przed nami stoją. Pewne rzeczy bardzo dobre w Polsce zostały zrobione, więc jakie zadania głównie stoją przed europarlamentarzystami polskimi i co w zasadzie dla naszych spraw polskich i unijnych jest dzisiaj ważne?
Ma Pani rację, że się zmieniło. Bardzo dużo zmieniło się, jeżeli chodzi o wyzwania, bo z jednej strony pierwszego stycznia przyszłego roku rozpoczynamy polską prezydencję, czyli wracamy do takiego symbolicznego przywództwa w Europie. Ale w tym samym czasie bardzo szybko przystępujemy do programu związanego z następną perspektywą finansową. Ona będzie ostatnią tak dla nas ważną, a zacznie się w dwa dwadzieścia siedem i będzie się kończyła w dwa trzydzieści cztery, dwa trzydzieści pięć. O środki finansowe, więc walka będzie wyjątkowo trudna, nie chcę powiedzieć brutalna, ale z tego też powodu ekipa, która będzie w Parlamencie Europejskim reprezentowała Polskę, musi być kompetentna. Ale trzeci element to jest ten wschodni, wynikający z wojny w Ukrainie. On jest niezwykle ważny. Będziemy budować pierwszy raz wspólną politykę obronną, nie oznacza armii, ale będzie oznaczało to kompletną zmianę polityk w zakresie finansowania badań naukowych, produkcji elementów uzbrojenia, produkcji ochrony nieba, czyli systemem satelitarny Galileo i Copernicus w nowych formach, w nowych funkcjach, w nowych zadaniach. To także będzie wymagało pracy. No i oczywiście bronimy pewnych rzeczy, które są nam dane. To jest element wspólnej polityki rolnej, która musi być wzmocniona i uelastyczniona, bo sami rolnicy protestują. Musimy obronić program Erasmus plus, z którego korzystają młodzi ludzie, przede wszystkim studenci, ale ostatnio udało się, że także Uniwersytet Trzeciego Wieku, osoby będące na emeryturze. To są takie elementy, które przesądzą o tym, czy wszyscy będą mieli satysfakcję z tej naszej przynależności w ciągu dalszym, czy będzie się zwiększać grupa, może nie europrzeciwników, ale eurosceptyków.
Pan sam o sobie powiedział, że specjalnym entuzjastą Unii Europejskiej nie jest, ale rozumie jej potrzebę bycia w kontekście bezpieczeństwa Polski i Polaków, to w kontekście przeszłości, historii Polski i jej przyszłości. Co należy w Unii Europejskiej naprawić i o co będzie pan tam zabiegał, w ogóle cała wasza formacja chrześcijańskiej demokracji?
Byłem euroentuzjastą wtedy, kiedy wstępowaliśmy do Europy i to była właściwa reakcja dla większości Polaków. My po prostu spełnialiśmy swoje marzenia. Natomiast w tej chwili według mojej oceny nie wolno przechodzić na stanowiska eurosceptycyzmu, nawet jak nam się coś nie podoba, trzeba być raczej eurorealistą, czyli widzieć wady i zalety. I nie można zapominać o zaletach, ale trzeba dostrzegać wady, tak jak pani słusznie zapytała, co trzeba zmieniać, mhm. prawda? No, jakie są zadania? Pierwsze zadanie to jest przede wszystkim elastyczność. Ja uważam, że Unia Europejska zbyt często proponuje nam sztywne rozwiązania, które nie wszędzie idealnie pasują. Nie należy zwiększać władzy biurokracji brukselskiej. Ona jest i tak bardzo duża. Natomiast lepiej realizować zadania, które w tych kompetencjach są wpisane od lat. Kolejna rzecz bardzo ważna to jest redukcja biurokracji. Ja muszę powiedzieć, że jak rozpoczynałem swoją pracę w Parlamencie Europejskim, to był dwa tysiące czternasty rok, czyli dziesięć lat temu, po to, żeby wypełnić określony kwestionariusz, nieważne już na co, potrzeba było wypełnić jedną stronę. Teraz cztery strony. Wówczas trzeba było wypełnić trzy strony, aby się rozliczyć, a teraz jedenaście stron, żeby się rozliczyć. Ta biurokracja, krótko mówiąc, ma swoje oczywiście tam cele czy pewne zadania, ale ja uważam, że przekroczyła pewną granicę zdrowego rozsądku, czy w ogóle rozsądku i powinniśmy tą biurokrację ograniczać, doprowadzić do sytuacji takiej, aby to było wszystko prostsze, łatwiejsze, czytelniejsze, bardziej transparentne. Z tym mamy kłopot. I ostatnia kwestia to jest, ja powiedziałem o pewnej elastyczności. Mamy kraje w Europie takie jak Rumunia, jak Włochy, jak Polska, jak Portugalia, jak Francja, jak Niemcy. To są kraje o różnej historii, różnej tradycji, różnym potencjale i nie można wobec tych, tych wszystkich państw stosować identyczny mechanizm w każdej sprawie, bez względu na to, czy to jest turystyka, czy ochrona zabytków, o których rozmawialiśmy dzisiaj. Musi istnieć pewna granica tolerancji, pewnej elastyczności, aby zmieścić tą różnorodność, a nie ją zabijać. W związku z tym ja też jestem zwolennikiem obrony pewnego fragmentu bardzo istotnego suwerenności państwa polskiego, nie jako globalnego czy takiego nadbudowanego, tylko tego konkretnego, które sprowadza się do bardzo wycinkowych, ale bardzo konkretnych, ale twardych realiów przy tej okazji.
Kiedy ma pan mało czasu i ma zachęcić do powodów dla pójścia do wyborów pa- parlamentarnych, to co pan mówi?
Proszę zwrócić uwagę, że my mieliśmy na Dolnym Śląsku sześciu eurodeputowanych, czyli sześć ośrodków informacyjnych. Potem mieliśmy pięć, teraz mamy czterech. Tylko czterech. W tym tylko dwóch z Dolnego Śląska de facto, czy trzech, jak się dokładnie policzy.
Zredukowaliśmy możliwości informacyjne dla samorządów, dla urzędów, dla indywidualnych osób i wszystko przez frekwencję. To znaczy ktoś nam z Dolnego Śląska coś zabrał, bo nie poszliśmy na wybory. Ja uważam, że posiadanie określonej reprezentacji w Europarlamencie przesądza o czymś, czego nie widać na pierwszy rzut oka, ale konsekwencją tego jest, jest luka w wiedzy, luka w informacjach, a to oznacza lukę w inwestycjach, a to oznacza lukę w pracy, a to oznacza lukę albo słabsze tempo w realizacji rozmaitych potrzeb infrastrukturalnych. Więc na wybory trzeba pójść, żeby potem nie narzekać, ale też żeby ten postęp, na który liczymy, był rzeczywiście adekwatny do naszych marzeń, do naszych potrzeb, do, do tego, co obserwujemy, widzimy, że trzeba zrobić.
Dziękuję bardzo za tę rozmowę.
Bardzo dziękuję i pozdrowienia dla Świdnicy. Dziękuję bardzo.